Pan Bóg rzekł do Abrama: Wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród, będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię. Staniesz się błogosławieństwem. Będę błogosławił tym, którzy ciebie błogosławić będą, a tym, którzy tobie będą złorzeczyli, i ja będę złorzeczył. Przez ciebie będą otrzymywały błogosławieństwo ludy całej ziemi. Abram udał się w drogę, jak mu Pan rozkazał, a z nim poszedł i Lot. Oto Słowo Boże.
Mamy nadzieję w miłosierdziu Pana.
Mamy nadzieję w miłosierdziu Pana.
Słowo Pana jest prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość. Ziemia jest pełna Jego łaski.
Mamy nadzieję w miłosierdziu Pana.
Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy czekają na Jego łaskę, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu.
Mamy nadzieję w miłosierdziu Pana.
Dusza nasza oczekuje Pana. On jest naszą pomocą i tarczą. Panie, niech nas ogarnie Twoja łaska, według nadziei, którą pokładamy w Tobie.
Mamy nadzieję w miłosierdziu Pana.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła, apostoła do Tymoteusza. Najdroższy, weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii według daru łaski mocy Boga, który nas wybawił i wezwał świętym wezwaniem, nie dzięki naszym czynom, lecz stosownie do własnego postanowienia i łaski, która nam dana została w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasami. Ukazana natomiast została teraz przez pojawienie się naszego Zbawiciela Chrystusa Jezusa, który przezwyciężył śmierć, a rzucił światło na życie i nieśmiertelność przez Ewangelię. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Z obłoku świetlanego odezwał się głos. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się jasne jak światło. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli.
A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im mówiąc: nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy z martwych wstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie, kochane siostry, drodzy bracia, drodzy wierni, którzy przed telewizorami bierzecie udział w tej liturgii. W szczególny sposób zwracam się do tych wszystkich, którzy nie mogą dziś pójść na mszę świętą do swoich świątyń. Może są złożeni chorobą, cierpieniem, jakąś niemożliwością i słabością. Słowo Boże dzisiaj mówi nam o pewnej drodze. Człowiek nieustannie pielgrzymuje, jest tym wielkim pielgrzymem od momentu swojego narodzenia aż do momentu śmierci. Jego życie jest jedną wielką wędrówką. Każdego dnia musimy dokonywać bardzo wiele wyborów. Każdego dnia musimy podejmować decyzje. Przed nami bardzo wiele różnych dróg, bardzo wiele różnych propozycji. I różnie wybieramy. Ale tą najlepszą propozycją dla człowieka jest ta, którą ma Bóg. Bo On jest drogą człowieka. Bo On jest tym, który jest Panem historii i On jest tym, który jest Panem ludzkich losów. I to On najlepiej wie, czego każdy z nas potrzebuje. I to On każdego z nas powołuje do tego, byśmy szli drogą, którą dla nas wyznaczył. A jest to droga miłości. Ale żeby pójść drogą Boga, trzeba zaufać. Trzeba zawierzyć. Abraham, ojciec wiary, stawiany nam jest dzisiaj w tym pierwszym czytaniu jako ten, który zaufał Bogu, zawierzył Bogu. Zawierzył wbrew nadziei.
Bóg zaprasza go do tego, by opuścił to wszystko, co posiada, miasto, w którym mieszkał, poczucie bezpieczeństwa, by zostawił swoje przyzwyczajenia, by wyruszył w drogę. Jakże trudno nam często zostawić to, co jest naszym przyzwyczajeniem. Jakże często trudno zostawić jest nam to, co sprawia nam przyjemność, co daje poczucie bezpieczeństwa. Lubimy być bezpieczni. Lubimy mieć wszystko oswojone. Czujemy się w tym dobrze. Ale Bóg wzywa nas, nieustannie wzywa nas do tego, byśmy pozostawiali to, co jest jedynie nasze, przez nas stworzone, byśmy szli drogą, którą On ma dla nas. Abraham zostawia wszystko. Wyrusza z Ur Chaldejskiego, by pójść drogą, którą jest Bóg. Nie otrzymuje żadnej mapy, nie otrzymuje żadnego GPS-u, żadnych dokładnych wskazówek. Każdego dnia musi na nowo wsłuchiwać się w głos Boga, by za każdym razem móc odnajdywać drogę, którą Bóg ma dla niego. Całe jego życie, całe to jego wędrowanie jest właśnie wędrówką wiary. My często chcielibyśmy wiedzieć, co nas spotka, co nas czeka. Bardzo często chcielibyśmy zaplanować swoje życie, mieć wszystko poukładane w tym swoim życiu. Wielu, nawet wierzących, będzie korzystać z porad wróżek, czytać horoskopy, żeby wiedzieć, co dziś, jutro, pojutrze go spotka. Ale przed nami wielka tajemnica, tajemnica miłości. To nasze wędrowanie jest bowiem takim rzuceniem się w ramiona Ojca. Nie musimy się lękać. To On troszczy się o tę naszą przyszłość. On nie chce być jedynie tym, który podpisuje scenariusze, które my sobie napiszemy, scenariusze na nasze życie. Bo tak bardzo często jest, że wypisujemy sobie scenariusze, tworzymy sobie pewne scenariusze na życie i traktujemy Boga jako tego, który ma tego scenariusza pilnować, który ma błogosławić temu, cośmy my sami zamierzyli, cośmy sami pomyśleli. A On ma być tylko stróżem.
Jakże bardzo instrumentalnie traktujemy wtedy Boga. I modlimy się o to, nawet często bardzo gorliwie: Panie Boże, żeby spełniły się wszystkie moje pragnienia, wszystkie moje oczekiwania, wszystkie moje plany. Tylko czy pytamy siebie samych, a czy ja się spytałem wcześniej Pana Boga, jakie On ma plany względem mnie, jakie On ma pragnienie względem mnie? On nie chce być jedynie księgowym mojego życia, nie chce być jedynie agencją ubezpieczeniową, nie chce być jedynie narzędziem w moich rękach. Nie, bo On jest Bogiem. Bogiem, który mnie kocha i po ojcowsku chce mnie prowadzić. Dlatego każdego dnia muszę podejmować ryzyko. Ryzyko wychodzenia z tych wszystkich swoich zabezpieczeń to ryzyko nieustannego rzucania się w ramiona Ojca. Każdego dnia muszę podejmować drogę Abrahama, drogę człowieka wiary, człowieka zawierzenia. Ta droga nie jest łatwa, bo jak pisze do nas dzisiaj, mówi do nas święty Paweł Apostoł, kierując te słowa 2000 lat temu do swojego umiłowanego ucznia Tymoteusza, chce każdego z nas też potraktować jak takiego właśnie umiłowanego ucznia i mówi nam, że udział w tej drodze to jest udział w przeciwnościach i trudach, ale znoszonych dla Ewangelii. Bo nasza droga jest przede wszystkim świadectwem, ma być świadectwem. Ma być świadectwem o Jezusie Chrystusie. Nasze życie, to nasze pielgrzymowanie ma być wspaniałą, dobrą nowiną o Bogu, który z miłości do nas stał się człowiekiem. Jak pisał Jan Paweł II, ten wielki papież, święty papież, że w szaleństwie miłości Bóg staje się dla nas człowiekiem. I idzie jeszcze dalej w tym szaleństwie miłości, oddając za nas życie. To jest droga Jezusa Chrystusa. Droga miłości, na którą nas zaprosił. I pragnie, żebyśmy w swoim życiu tę drogę urzeczywistniali, uobecniali. To nie jest prosta droga. To jest droga często prowadząca do krzyża, przez krzyż. Ale to jest droga miłości. To jest droga prawdy. To jest życie.
Być dzisiaj w tym pielgrzymowaniu znakiem. Chciałoby się wprost mocno powiedzieć nawet sakramentem obecności Chrystusa, bo przecież tworzymy Kościół, a Kościół jest takim sakramentem obecności Chrystusa dzisiaj w świecie. Być tym znakiem klarownym, jasnym, przejrzystym, by ludzie patrząc na to nasze pielgrzymowanie stawiali sobie pytanie, dlaczego oni tak żyją? Dlaczego potrafią się trudzić? Dlaczego potrafią umierać dla siebie, dla własnego egoizmu? Dlaczego potrafią zostawiać swoje przyzwyczajenia? Dlaczego potrafią nieustannie otwierać się na drugiego człowieka? Dlaczego? I by mogli usłyszeć odpowiedź, którą wypowiadamy nie tylko swoimi ustami, ale całym swoim życiem. Dlatego, bośmy uwierzyli, że jedyną drogą naszego życia, że jedyną prawdą w naszym życiu, że naszym życiem jest Jezus Chrystus. On chce nas umacniać w tej drodze. On nam nieustannie towarzyszy w tej drodze. I dzisiaj jesteśmy świadkami, jak w tej drodze na drzewo krzyża zaprowadza wcześniej swoich wybranych uczniów, apostołów na górę przemienienia. Pragnie, by oni doświadczyli Jego chwały, by doświadczyli Jego zwycięstwa, by hańba krzyża, to zgorszenie krzyża nie przygniotło ich, nie zmiażdżyło, żeby została w nich także pamięć zwycięstwa, żeby nieśli w sobie to doświadczenie zwycięstwa, doświadczenie chwały. I każdy z nas jest powołany do tego, by nieść w sobie także to doświadczenie zwycięstwa. Zbyt dużo być może w naszym życiu przekleństw na ten świat i na ludzi, smutku, rozgoryczenia, bólu, frustracji. Jakbyśmy nie wierzyli, że Jezus Chrystus zwyciężył, że Jezus Chrystus jest Panem, że Jezus Chrystus jest Królem, Kyrios, Król Królów i Pan Panów, i że do Niego należy ziemia, i że na Jego kolano zegnie się każde, na Jego imię zegnie się każde kolano, istot ziemskich i podziemnych, niebieskich, wszystko. I wszystko wróci do Niego.
Trzeba nam mieć w sobie, nieść w sobie tę tajemnicę Jego zwycięstwa. I nawet przeżywając Wielki Post, my musimy już myśleć o Wielkiej Nocy, o tym Alleluja, które wyśpiewamy w tę noc. Musimy nieść w sobie prawdę zmartwychwstania. Dopiero wtedy staniemy się świadkami Jezusa Chrystusa. Nie świadkami Jego śmierci, ale świadkami zwycięstwa. Nasze życie jest drogą. Drogą, którą On jest sam, Jezus Chrystus. Drogą, która prowadzi do Ojca. Amen.